Ale zobacz, jak zgadłem z tym kubeczkiem.
Siema widzowie, dziś nagrywam z
Super to jest.
tego, jak Stumble Guysa. Kupiłem właśnie wczoraj łyżkę, nową emotkę dla mnie, bo ja jej nie miałem, zbierałem na nią i ją kupiłem sobie.
Chwilę zastanowić.
Zbierałem sobie klucze zdolności.
Asia, żeby jakoś trafić.
Widzowie, nie opłaca się kupywać w Brawlu ogólnie 600 tych. To jest aż 600 zł. Nie, 2000 gemów w Brawlu kosztuje 600, 700, nie, 600 zł, no. To jest taki scam. Dobra, ale przejdźmy do tego, że zagrałem sobie w Stumble Guysa i zachęcam was, żeby zostawić suba i lajka. Jak lubicie żelki, zostawcie suba i lajka. A my przechodzimy do gry. Dobra. Ja sobie chcę spróbować klacza zrobić z łyżką.
Możemy się ruszymy do dalszej części programu, czy dalej jeszcze jakiś temat mamy?
Okej.
Miłość, życie, rock'n'roll.
No i teraz sobie zagrajmy. O, normalnie. No co ten debil robi? Co jest? Ej, on umie te save'y.
Takiego mądrego podejścia do życia również.
Save'y on umie.
I najpiękniejszy uśmiech.
A ja umiem klacze i save'y. Dobra, nie możemy zginąć, proszę. Dobra, już myślałam, że odpadnie.
Na śniadanie, co ją łączy z Joanną Moro i Joanną Mrozik?
Ez.
Aktorka szczerze o
Kurde. Już myślałam, że przegra.
A także historia wielkiej miłości. Przez ponad 40 lat tworzyli
Jakie lagi! Ej, widzieliście to?
Ukochanego męża Ryszarda Cybulskiego i
Kurna. Ty, to mi samo się coś zlagowało. Widzowie. Kurde. Jestem, widzowie.
Chwili z porannym programem życzył jego sponsor. Producent kawy Eduszo Family.
Na program zaprosił jego sponsor.
No nie. Ej, ciekawe, czy ten typ ma emotki. No, może i ma. Kurwa.
Mega okazja w Media Expert. Kup teraz produkty kuchenne Tefal, zestaw garnków i Motion 50% oszczędności miejsca w szafkach. Teraz aż 200 zł taniej. Zestaw patelni Tefal Ingenio Halo. Patelnie Tefal Halo ze wskaźnikiem nagrzania patelni.
Widzowie.
Noży Tefal Ice Force z 10-letnią
Przegrałem, bo wtedy miałem lagi, nie? W tamtej rundzie, nie? Miałem lagi.
Vichy Collagen Specialist 16.
Ale przed chwilą zrobiłem klacza i przegrałem. <laughs>
Wiąże różne typy kolagenów oraz
Chciałem zrobić z łyżką. Ale z łyżką jest mega łatwo zrobić klacza.
Bank nie tylko na kamień.
I to jak łatwo.
A kamień nie wyjedzie na urlop. Życie nie czeka.
Opłaca się wam zbierać na przykład na łyżkę.
100% kamienia.
Co ten typ już przegrał?
Bank nie potrzebuje innych środków.
Bank usuwa 100% kamienia i codzienne zabrudzenia.
Zaschniętego brudu za nic nie mogłam doczyścić bez
I możecie mnie dodawać do Stumbla, do Brawla.
Bank usuwa
No to do was zaakceptuję.
Mam dla Was rozwiązanie.
Was zaakceptuję.
Kapsułka Ulgix wzdęcia rozwija pęcherzyki gazu i uwalnia od wzdęć.
Mam dopiero 20 subskrypcji na moim kanale. Z tego co pamiętam. No 20 dopiero. Widzowie, proszę, zostawcie subika. Nie bądźcie tacy.
Legendarny gitarzysta, założyciel zespołu Perfect.
Bo jak nie zostawicie, jesteście tacy niemili. Zostawcie suba, jeśli kochacie swoją rodzinę. I prześlijcie film do swojego znajomego, jeśli też kochacie swoją rodzinę.
Trzeba być autentycznym.
Dobra.
Sukces Opole 2025. Premiera w niedzielę o 15:10 w Dwójce.
Okej.
Tylko raz w roku jest taka szansa, by robiąc dużo zmienić.
No, sobie
Nie zwlekaj. Podaruj 1,5% twojego podatku. Wystarczy wypełnić dwa pola w deklaracji podatkowej i wybrać jedną z ponad 9000 organizacji pożytku publicznego, które czekają na twoją pomoc.
Okej.
Dzieląc się
Block Dash Classic.
Pamiętaj,
Ja lubię bardzo Block Dash Endless. Jakiś Dawid.
Weekend Promek zaczyna się już w czwartek.
Na Wielkanoc szynka wieprzowa bez kości 47% 99 Z aplikacją, kartą seniora lub kartą Payback.
Ej, on ma też łóżkę. Widzowie.
Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, nic nie stanie na twojej drodze, a świat jest na wyciągnięcie ręki, bo nowe życie ma dla ciebie jeszcze wiele niespodzianek.
Ale debil przegrał.
50 milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.
Jak sobota to tylko do Lidla, do Lidla. Urlop Tania sobota w Lidlu. Z kuponem Lidl Plus. Filet z piersi kurczaka XXL 41% taniej. Tylko 13,99 za kilogram. Masło ekstra Polmek 82%, 37% taniej. Tylko 4,69 za opakowanie przy zakupie 3. I banany luzem 50% taniej. Tylko 3,49 za kilogram.
Dobra.
W sobotę
Mamy tu Block Dash legendarny. Lubię Block Dash legendarny. Nie powiem, że nie bardzo lubię. Kurwa!
Sponsorem programu jest właściciel sieci sklepów Biedronka oraz marki twarogów sernikowych Delikate.
Na program zaprasza jego sponsor Mlekpol. Producent jogurtów i kefirów.
Bubr, kurwa. Zobaczcie, ja pierdolę, bober.
Bielizny chłonnej na nietrzymanie moczu Seni dla kobiet.
Witam Państwa ponownie w Bioróżnorodnie połączeni to najnowsza kampania.
Oglądam jakiegoś debila ogólnie, który powiedział tak śmiesznie, bo powiedział: nie no, szczerze, kocham mojego młodszego brata. Coś takiego ja oglądałem, to było takie głupie. To było debilowskie, nie oglądajcie tego. <laughs> To było... Taki debil myślał, że ja przegram. Ty, on przez ścianę, ja też umiem.
Zachód właściwie i północny zachód dzisiaj bez deszczu, chociaż na Dolnym Śląsku pod wieczór też ma trochę popadać.
I przepraszam za przekleństwa, już nie będę. Poniosło mnie.
W regionach zachodnich. Jutro lepsza pogoda, właśnie deszcz przeniesie się tam, gdzie dzisiaj go nie będzie.
Juuu, juuu. Bim, brum, bam, ba. Ty, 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 ty.
Ministerstwa Klimatu i Środowiska,
Oh my, szamy, co wy odwalacie do Nguyenko? Dobra. Co za debil. Okej, wow. Co za debil. O kurwa. O, ja powiedziałem o kurde. Jakby co.
Także zapraszamy wszystkich do śledzenia aktualności na naszej stronie bioróżnorodność.gov.pl.
Ej, ktoś mnie zaakceptował.
Wszystko tam będzie Zachęcamy do
Znaczy ktoś mnie dodał.
Nic dodać, nic ująć. Pięknie dziękuję.
A, ja sobie ulepszę tą emotę.
I w kolejnych.
A, nie mogę, no super.
Do zobaczenia i dziękujemy.
Co by tu?
Sponsorem
Może nie. But?
Sernikowych Delikaty.
Nie. No kurde. Nie, dobra. Dobra. Ej, widzowie, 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 widzowie.
Jeszcze dziś w pytaniu na śniadanie. Na planie serialu czy deskach teatru profesjonalna do a jaka w swoim domu jest Anna Gzyra? Ewa B., czyli głos, który zachwyca. Jak radzi sobie po stracie ukochanego męża?
Aminu.
Właśnie muzyka pomaga w trudnych
Panie tu. Oh my, I shy. Oh my gosh.
Jednak całą radość często psują wzdęcia. Hej siostra, Ulgix Wzdęcia Max podwójnie ci pomoże. Pozbywasz się wzdęć i guzik zapiąć możesz. Kapsułka Ulgix Wzdęcia Max z maksymalną dawką symetykonu skutecznie rozbija i uwalnia Wzdęcia Max.
No! Ty dziadzie! Wiesz, jak to wnerwia.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z
Spadł. Dobra, widzowie, to by było na tyle. Na razie.